Mistrzu, jak długo czekać, by coś zmieniło się na lepsze? Jeżeli będziesz czekał, to bardzo długo. Ma to sens, nie? Jeśli będziemy tak czekali, to naprawdę będziemy długo czekali, żeby się zmieniło na lepsze. I można pobożnie pomyśleć, ale to Pan Bóg w nas zmienia to, co najistotniejsze i to, czego my sami nie zrobimy. Tylko to jest zawsze we współpracy. I o tym dziś, o tej współpracy, która jest ryzykowna i która zakłada też porażki. Próbujemy, uczymy się na błędach, idziemy do przodu, ale nie taką ścieżką, która byłaby spokojna. No i dzisiaj w tle mamy zapowiedź zdrady Judasza i zaparcia się Piotra. Ja na tym drugim bardziej się skupię, na Piotrze. O Judaszu jest jeszcze w jutrzejszej Ewangelii. No bo my wiemy, że ten człowiek stał się apostołem, został tym, który przez Jezusa jeszcze jest jakoś wybrany. Jezus zmienia mu imię, jest skałą, na nim będzie chciał budować kościół i o nim wiemy chyba najlepiej ze wszystkich apostołów, jak on doświadcza wspaniałych rzeczy i ponosi porażkę. I doświadcza wspaniałych rzeczy i ponosi porażkę. To nie jest przecież pierwszy raz. Kiedy za chwilę, kiedy kogut zapieje, on się zorientuje, ale co ja robię, gdzie ja jestem? To już było wcześniej. No ale zarazem ma te doświadczenia cudów od cudownego połowu. I on już wtedy wie, że on nie jest godzien. On wtedy już wie, że on nie jest godzien być uczniem Jezusa, ale decyduje się na to. Ale decyduje się dalej pójść tą drogą, no i się będzie uczył. I będą momenty, które będą tragiczne, gdzie Jezus będzie musiał mu powiedzieć: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz na sposób Boży, ale ludzki. To będą te kolejne momenty, kiedy mu się nie uda, no ale będzie wracał. I już dzisiaj chciałbym, żebyśmy tę zapowiedź jego zaparcia widzieli jako zapowiedź kolejnej lekcji, w której zrozumie, aha, to jestem jeszcze słabszy niż myślałem, tak od ludzkiej strony. To jeszcze jestem mniej wierny, to jeszcze mniej mogę zaufać swojemu przekonaniu, że będę wierny Jezusowi, ale jednocześnie to będzie kolejna lekcja, w której on będzie wiedział, ale cokolwiek się nie dzieje, Jezus na mnie stawia. Cokolwiek się nie dzieje, On mnie nie przekreśla. Cokolwiek się nie dzieje, On nadal widzi we mnie kandydata na apostoła. Kandydata na tego, na którym inni się ostatecznie oprą. Tylko on będzie silny później i w końcu odda życie za Jezusa, dlatego że przeżył tyle tych porażek i to jest ileś. Czasami jak słuchamy jakichś opowieści jakichś różnych osób, które odeszły od wielkiego grzechu, załóżmy, tam brały narkotyki, a później się nawróciły i poszły za Panem Bogiem, to się wydaje, że to jest jedno złe, a później już dobre.
W praktyce, jak znamy lepiej siebie i innych, to widzimy, to jest porażka i odbicie się i nauka. Jeśli to jest dobrze przeżyte, to porażka kolejna, ale nie tak głęboka i to, co będzie pójściem dalej w nauce tego, co jest drogą z Jezusem, w której możemy sobie pozwolić na to, że zaryzykujemy, a jak zaryzykujemy, to będą błędy. Może ktoś by mógł pomyśleć, no ale to lepiej by było, gdyby taki Judasz czy Piotr w ogóle nie poszli za Jezusem, skoro mają być takie rzeczy. Jeden go zdradzi, drugi się zaprze. No dobrze, że poszli. Patrzymy dzisiaj szczególnie na Piotra. Dobrze, że poszedł, dobrze, że popełnił te błędy, bo inaczej nigdy nie postąpiłby naprzód. Coś ciekawego mówi jeden z najlepszych tenisistów w historii w ogóle. Tak? To jest absolutna legenda, Roger Federer.
The 1,526 singles matches I played in my career, I won almost 80% of those matches. Now, I have a question for you. What percentage of points do you think I won in those matches? Only 54%.
On mówi o tym, że przy tych tam ponad 1500 meczów, które rozegrał, wygrał prawie 80%. To nadal nie jest 100%. Oczywiście on grał z innymi świetnymi zawodnikami, no ale to jest blisko 80%, no ale no rozumiemy, no dobrze, to już jest, to jest dużo. Tylko on swoich słuchaczy w pewnym momencie pyta, a jak myślicie, a ile tych pojedynczych piłek wygrałem? Nie całych meczy, nie całych setów, nie całych gemów, tych pojedynczych piłek. I okazuje się, że on, jeden z najlepszych w historii, i to jest zaskakujące, to intuicyjnie byśmy myśleli, że to jest więcej, on wygrał 54% tych pojedynczych zagrań. Że to przeciwnik wpakował piłkę w siatkę albo wyrzucił ją poza kort. To jest trochę ponad połowa. To znaczy, że prawie połowa to były przegrane piłki. I on będzie tak mocno i mądrze, myślę, mówił o życiu. On wie, że to nie tylko o tenisie. Że no jest ta jedna piłka i kiedy się gra, to on może być skupiony na tej jednej. I to jest najlepsze. On będzie skupiony na tej jednej, tak jak my możemy być, powiedzmy, przekładając to szerzej na nasze życie, skupieni na tym dniu. To dziś chcę ten dzień przeżyć możliwie jak najmądrzej i jak najlepiej. No to jest ten dzień. I za chwilę on powie, ale to jest kolejna piłka. Niezależnie od tego, czy to ją przegrałem, czy wygrałem, jest kolejne, kolejne zagranie. Ja serwuję, przeciwnik returnuje, coś się dzieje i teraz nieważne już tamto, znaczy tamto zostawiamy. Ważne. Ale tamto zostawiamy. Teraz jest ta kolejna, tak jak mój kolejny dzień.
I to poprzednie, co było, oczywiście będzie wpływało na to, jak my dzisiaj funkcjonujemy. Cała nasza przeszłość. To wszystko na nas wpływa. Tylko jeśli nie będę zakorzeniony w tym, co właśnie się wydarza, w tym, co właśnie Pan Bóg mi daje, no to będę przytłoczony tym wszystkim, co było. Albo będę skupiał się na swoich sukcesach i myślał, ale ja jestem świetny. I wtedy można mieć takie głupie pomysły jak Piotr, który powie, ale jestem silny, ale w życiu się ciebie nie zaprę. Albo można się skupić na swoich porażkach i uznać, to ja już nic nie będę robić, bo już tyle razy mi się nie udało. No to nie uda się, uda się, nie uda się, uda się, nie uda się, uda się. Będzie zmiennie. Tylko Pan Bóg jest z nami. Pan Bóg w tym wszystkim nas nie zostawia. I to nie jest kwestia tego, czy my nie będziemy mieli porażek w życiu, tylko jak sobie z tymi porażkami poradzimy. Z sukcesami również, jak sobie poradzimy. Bo te porażki mogą nas przybijać i wycofywać z działania, że w zasadzie powiem, no to niech Pan Bóg coś zrobi, bo ja lepiej to nic nie będę robił. Nasze sukcesy mogą wbijać nas w pychę i możemy myśleć, ale to ja już w zasadzie prawie Boga nie potrzebuję, bo tak świetnie mi idzie. A tymczasem jest tak, że raz się uda, raz się nie uda. Z czasem naprawdę możemy być mądrzejsi, to więcej może się udawać, ale nie będziemy bezbłędni. I zrzucenie z siebie tego ciężaru będzie tak ważne. Jako dziecko pamiętam, że musiałem więcej niż raz, myślę, że ileś razy usłyszeć podobny komunikat, pewnie różnymi słowami, który był dla mnie komplementem, ale mnie spiął ostatecznie. Że Piotruś to tak mało mówi, ale jak już coś powie, to mądrze. Ja coś podobnego musiałem usłyszeć ileś razy, przynajmniej na tyle, że zapamiętałem, że tak mnie inni widzieli jako dziecko, ale już dzisiaj z perspektywy myślę, to trochę mnie w pewnym momencie tak spinało, no bo ja powinienem powiedzieć coś mądrego. Tego inni oczekują, że no może nie gada bardzo dużo, ale jak powie, to to będzie sensowne. Czasami powiem sensownie, a czasami chlapnę głupotę. Czasami będę bardzo szlachetny i rzeczywiście z otwartym sercem będę mógł wyjść naprzeciw drugiemu człowiekowi. A czasami okaże się, że jestem małostkowy, że jestem egoistą. Okaże się, że nie dorastam absolutnie do tego, jak chciałbym żyć i jak czuję, że Pan Bóg mnie zaprasza. Będzie różnie.
I takich Szymonów Piotrów, którzy gubią się, ale chcą, ale się cały czas uczą, jest mnóstwo. Najważniejsze, żeby nie stracić wzroku z Jezusa. Judasz stracił. Judasz niestety nie spotkał się z Jezusem po zmartwychwstaniu. Gdyby się spotkał, któż to wie? Może nawet mimo tej zdrady by się okazało, że on jest w stanie sobie samemu przebaczyć, kiedy zobaczy, że Jezus mu przebacza. Ale on nigdy sobie nie da szansy. On zakończy swoje życie. Szymon Piotr? Inaczej. Z tymi wszystkimi doświadczeniami, jakie miał, z tym wszystkim, czego już nauczył się od Jezusa, z tym wszystkim może dalej iść i przeżyć kolejną porażkę, kolejne rozczarowanie. No, nim kogut nie zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Absolutnie to się nie stanie. Na pewno poszedłby o ogromny zakład. Nie. A jednak tak się wydarzy. I to nie jest koniec historii. I to nie jest to, co miałoby spowodować, że on już powie, ale przepraszam bardzo, ale to w porządku, ja nie będę sobie życia odbierał jak Judasz, ale no ja już rezygnuję z bycia apostołem, ja już na pewno nie będę udawał, że ja coś mam innym powiedzieć, no bo to moje życie to jest historia porażek. Nie. To jest historia porażek i sukcesów w jego przypadku. I zwróćcie uwagę na to, gdyby ta wspólnota Kościoła, która spisuje już po tym wszystkim, po jakimś czasie, te kolejne Ewangelie powstają, kolejne teksty, gdyby miała rzeczywiście w tym wszystkim próbować to tak ustawić, żeby inni zaufali apostołom, że to oni widzieli zmartwychwstałego, że przeszli z nim całą tą drogę i że ich świadectwo jest prawdziwe, to nie powinni w ogóle wymazać te fragmenty, które na przykład podważają ten cały autorytet Szymona Piotra, który tak po ludzku rzeczywiście był tym punktem odniesienia w tym pierwszym kościele. Ale tego nie robią, bo nie szkodzi, że tak było, bo taka jest prawda i nie ma się co wstydzić tej prawdy. To jest bardzo nasze, to jest bardzo ludzkie. I dzisiaj powiemy święty Piotr. Święty, który tyle razy już poznał Jezusa, tyle razy widział, tyle razy wiele obiecywał, a później się okazuje, przychodzi próba, przychodzi trudność i nim kogut zapieje, on będzie w ogóle zaprzeczał, że zna Jezusa. Spójrzcie, mogło być mnóstwo różnych innych przykładów na jednego z najbardziej <laughs> znanych psiaków internetu. Ja mogę go oglądać ileś razy i za każdym razem mnie śmieszy. W zasadzie nie chodzi o psa, o właściciela, który ma pomysł, żeby użyć swoich rąk i to zestawienie jest uroczo komiczne.
Ale internet nam trochę pokazał, jak wiele jest w nas kreatywności, jak wiele jest tej twórczości, którą swoją drogą ja jako wierzący widzę jako ten odblask Pana Boga w nas, Boga Stwórcy, który w nas zostawia tę kreatywność i twórczość. Pokazuję to trochę w ramach takiego przerywnika w tym, co poważnego mówię, ale też nieprzypadkowo, bo chciałbym, żeby też ten obraz przypominał nam, my naprawdę możemy bardzo dużo wymyślić. My jesteśmy w stanie spróbować. O to chodzi, żeby właśnie podjąć tę próbę, no pokażę się innym. I może uznają, że to jest głupie, że to jest śmieszne. Ja nie jestem jakimś nie wiadomo jak doświadczonym youtuberem czy obecnym na mediach społecznościowych, ale jednak od lat coś robię. To już są tysiące komentarzy, które się pojawiły pod najróżniejszymi wpisami, filmami, rekolekcjami i tak dalej. No przecież nie jest tak, że wszystkie są pozytywne. No większość w ogóle to będzie, czy wiele takich negatywnych to będzie na takim poziomie, dlaczego ksiądz nie ma sutanny. No ale gdybym ja się miał w związku z tym zatrzymać i powiedzieć, no już nie będę więcej niczego nagrywał, bo może pojawi się jakiś negatywny komentarz. Pojawi się. No niektórym zasadniczo niewiele pasuje w życiu, a niekiedy to będzie słuszny negatywny komentarz, bo coś zrobiłem nie tak. No ale idziemy i uczymy się. To jest droga, już nie chodzi o takie małe rzeczy, ale ta całego życia. Ta, która sprawia, że my się nie poddamy, nie wycofamy, ale zagramy ten następny punkt, bo on jest ważny. Wejdziemy w ten dzień z takim przekonaniem, ja mogę, bo jestem bezpieczny i to bezpieczeństwo jest tak kluczowe. Tak mi się wydaje, że w przypadku Szymona Piotra to jest to. On wiedział, Jezus na mnie stawia. On wiedział, z jakichś przyczyn Jezus mnie wybrał. Możliwe, że czuł się wielokrotnie zawstydzony, możliwe, że czuł się niegodny, jakby zapominał o tej swojej słabości i znów wydawało mu się, że jest silny i znów spadał z tego wysokiego konia, ale wiedział, ale Jezus jest ze mną i On ze mnie nie rezygnuje i to jest tak ważne. To jest tak ważne, jak i to małe dziecko, które tam coś tam narysuje i to jest odpowiednie dla trzylatka czy czterolatka. Bez sensu, żeby ta osoba się porównywała z największymi malarzami w historii ludzkości. Z odwagą to dziecko przyjdzie i przyniesie i pokaże babci, tacie, komukolwiek, kto wiadomo, no kocha. No i ta osoba spojrzy z podziwem i się ucieszy, nawet jeśli tam będą błędy i to jeszcze to dziecko się będzie musiało nauczyć, żeby Żeby to było ładniejsze. Jeśli ktoś jest dobry w czymś, to prawdopodobnie ci powie, ale za mną jest mnóstwo porażek. I to nie dotyczy tylko sportowców. Za mną jest mnóstwo porażek. Były sukcesy i porażki. I to właśnie na tych porażkach się nauczyłem i w życiu się tego uczymy. W życiu się uczymy tego, żeby rzeczywiście przeżyć to, że pewne rzeczy mi się nie udają. A dla wierzącego to jest tak ważne przeżyć z Bogiem. A mamy jeszcze tak potężne narzędzia, jakim są sakramenty i spowiedź chociażby. Możemy wyciągnąć rękę ku temu, co jest już dla nas przygotowane jako ten szczególny sposób przyjścia Pana Boga i okazania Jego łaski, bo to jest rzeczywiście takie odcięcie. Już się nie zatrzymuję tymi przegranymi punktami, że wpakowałem tą siatkę, tą piłkę i przestrzeliłem i jednak rzeczywiście się nie udało. Zostawiam to. Nie udało mi się. Zgrzeszyłem. Przepraszam Cię, Panie Boże. Jezus za każdym razem przebaczy i idę dalej. I ta wolność, żeby pójść dalej i nie dać się zamknąć lękowi, ona pozwala pójść, tak jak Szymonowi Piotrowi, przez swoje życie do świętości i do oddania swojego życia za Jezusa. I może tym bardziej, kiedy patrzymy na Niego w jednym z tych momentów, kiedy Mu się nie udaje, kiedy Jezus musi mu powiedzieć: chłopie, tobie się wydaje, że jesteś taki mocny, do rana, do momentu, kiedy kogut zapieje, ty się wielokrotnie mnie wyprzesz. Nie znasz prawdy o sobie. Wydaje ci się, że jesteś silniejszy niż jesteś. Właśnie patrząc na Szymona Piotra w takim momencie, może tym bardziej próbujmy zobaczyć i w tych słabszych momentach, w których mogę zaryzykować, że takie się pojawią, ja jestem przez Boga przyjęty. I to daje tak ogromne bezpieczeństwo. A jeśli miałbym dopiero zasłużyć na to, że Pan Bóg mnie pokocha, wtedy, kiedy będę dobry, kiedy nie będę popełniał błędów, kiedy nie będę grzeszył, kiedy będę się modlił wystarczająco, no to jak z tego obrazka, którym rozpocząłem, no to mogę czekać w nieskończoność, że coś się zmieni. To muszę wyjść, to muszę zaryzykować, to muszę spróbować może być wbrew swojej naturze liderem w czymś, innych pociągnąć, powiedzieć o swojej wierze, choć jednocześnie wiem, że ona jest krucha i ze swoimi słabościami przychodzę do Pana Boga. No ale to jest takie wyjście trochę tego, który trochę na wyrost pozwala sobie na to, żeby zaufać, idę w tę drogę, bo Jezus mi zaufał, bo Jezus mnie wybrał, bo On mnie zaprosił. I tyle wystarcza. I bądźmy kreatywni. A przypomnę naszego psa, którego pokazywałem. Bądźmy kreatywni, bo my jesteśmy w stanie mnóstwo rzeczy wymyślić. Naprawdę internet pokazał światu, jak w człowieku jest mnóstwo kreatywności i to nie są jedynie artyści.
Ale bądźmy kreatywni w tym, żeby budować dobro. Żeby budować to, co jest chrześcijaństwem na ten czas. Swoją drogą, całe Pismo Święte, Stary Testament, to będzie historia bardzo podobna do tej historii Szymona Piotra. Przymierze. Izraelici zrywają to przymierze. Pan Bóg znowu zawiera przymierze i znów zrywają, i znów przymierze. To będzie ta historia, oczywiście nie we wszystkich księgach Starego Testamentu, ale która będzie centralna z tym ostatnim przymierzem, jakim jest przyjście Jezusa. My jesteśmy niewierni. Bóg jest wierny. Dlatego, że On jest wierny, my możemy być bezpieczni i odważni w tym, żeby podjąć te kolejne próby, że wejdę w życie i być może się nie uda. I być może się ośmieszę. I być może doświadczę smaku porażki. Ale być może uda się zrobić coś dobrego. Ale być może okaże się, że będę mógł mieć tę wolność kogoś, kto zaufał. Kto zaufał, że może spróbować, może popełnić błędy i zawsze może wrócić.